W wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na najnowszą prognozę pogody. Razem ze mną jest już Zuzanna Wirtek-Lewandowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za tobą Warszawa. Możemy podejrzeć pogodę. Delikatnie widać trochę pruszy śnieg. No za nami mroźna noc. A czego możemy się spodziewać za kilka godzin? Jaka noc będzie dziś?
Tak samo będzie chłodno, chociaż minimalnie może cieplej. Ubiegłej nocy minus piętnaście stopni w Zakopanem, a tej nocy minus trzynaście wskażą tam termometry. W Suwałkach minus dwanaście oraz w Białymstoku, minus dziesięć w Poznaniu. Najcieplej będzie na Pomorzu Środkowym, tam do minus trzech stopni. Natomiast już jutro na termometrach od minus jednego do czterech stopni i jutro czeka nas pogodny oraz słoneczny dzień w całej Polsce. Pod koniec tygodnia mogę już zdradzić, że zacznie robić się coraz cieplej. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy na mapy. Cały czas centralna część Europy, w tym oczywiście Polska, jest pod wpływem układu wysokiego ciśnienia. I do Polski zacznie napływać z południowego zachodu cieplejsze powietrze polarnomorskie i właśnie jutro na Dolnym Śląsku będzie najcieplej. Natomiast w Warszawie jeden na termometrach pogodnie i słonecznie i na ogół w centralnej części Starego Kontynentu dominować będzie słońce. Parasole przydadzą się na Wyspach Brytyjskich, najcieplej w Lizbonie osiemnaście stopni, a najchłodniej w Moskwie minus sześć. W tym momencie pogodnie oraz słonecznie jest na zachodzie oraz na południu, więcej chmur w centrum i na krańcach wschodnich. Przelotne opady śniegu występują chociażby w Warszawie, w Trójmieście, w Białymstoku oraz w Lublinie. Najchłodniej na Podhalu minus dwa stopnie, a najcieplej na Pomorzu Zachodnim trzy stopnie. Wiatr słaby i umiarkowany. Nadchodząca noc na ogół pogodna, ale chłodna. Minus trzynaście stopni w Zakopanem, minus dziewięć w Zielonej Górze, a najcieplej na Pomorzu Środkowym minus trzy stopnie. Będą miejscami tworzyć się gęste mgły i zamglenia, chociażby w okolicach Zatoki Gdańskiej, na Kujawach, na Mazurach oraz na Mazowszu. Będą pojawiały się także opady śniegu na Lubelszczyźnie i w Rzeszowie. Wiatr będzie słaby, umiarkowany. Warunki na drogach w nocy będą utrudnione przez mgły, a także opady śniegu. Jutro pogodnie oraz słonecznie w całej Polsce. Trochę więcej chmur jedynie na Podkarpaciu. Bez opadów i na termometrach od minus jednego w Suwałkach, Białymstoku i w Lublinie do trzech stopni chociażby w Szczecinie czy w Kołobrzegu. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Warunki na drogach w całej Polsce jutro będą dobre. Sprawdzamy zatem kolejne dni. W piątek popruszy śnieg na Dolnym Śląsku na termometrach od minus dwóch do pięciu stopni. W sobotę już bez opadów i na termometrach od jednego do ośmiu stopni. W niedzielę nawet do dziewięciu stopni na Nizinie Szczecińskiej, ale tutaj mogą pojawić się opady deszczu. W poniedziałek do dziesięciu stopni, a we wtorek czeka nas pochmurna, a także deszczowa aura w całej Polsce do dziewięciu stopni. Jutro warunki biometeo w całej Polsce będą korzystne. I jeszcze raport smogowy. Tak stan jakości powietrza prezentuje się teraz, a więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.